Hejka, słuchajcie, z, dokończyłam trochę stołu, nie, restaurację, no i zrobiłam szpital, ale ym, restaurację pokażę kiedy indziej, dlatego pokażemy teraz szpital, więc zaczynajmy. Dobra, to wygląda tak. Tutaj mam napis szpital z wykrzyknikiem i dbamy o zdrowie L P S. Tutaj mam takie okienko, wam tak pokażę, bo mam do dyspozycji trzy minuty. I wchodzimy i zamykamy. I nic nie widać. Tutaj jest taki W C męski i damski. Wszędzie są takie drzwi. Tutaj są takie krzesełka. A tutaj jest taki wózek, na czym ja jeżdżą ci, którzy są chorzy. Tutaj się trzyma, można położyć ciśniomierz. I tutaj jest poduszka. Wszystko jest tu przyklejone prawie. Tutaj jest pilot, tam telewizor z pingwinami. Czekajcie, przełączę sobie na coś tam. Mogłam by tu takie kilka obrazków zrobić, że można przełączać. I tutaj jest książeczka zdrowia L P S. Taki laptop z pieskiem i łapką. Bardzo fajnie mi to wyszło. Teraz jakiś porządny komputer. Czekajcie. Chciałam zobaczyć, jak wygląda Megan laptop. Tutaj mam nowy, zrobiłam. I tutaj właśnie są dokumenty jakieś tam. To jest takie siedzenie. Pewnie widzieliście w filmie Kroniki Mocy. Ale co by tu mogłam jeszcze wam pokazać? Te szatnia, gdzie się przebierają te pielęgniarki, lekarze. Tutaj jest sala operacyjna i tutaj badacze też są. No i tutaj jest stolik. A tutaj fajna tablica. Yy, właśnie, kupię sobie drugi karton i tam dwa kartony i to jedna będzie na salę, a druga, druga na szkołę i będzie właśnie takie tego. Możecie obejrzeć sobie wszystko z lotu ptaka. Uhuhuhu. Dobra. Czekajcie, to ja trzymam odwrotnie. Aha.
Dobra. To wszystko na dzisiaj, więc pa. I te oko to jest po tym, gdy spadłam z klifu. Żart. Koleżanka ta zła kicia mnie zepchnęła. No i teraz jest moją przyjaciółką. To pa, bo mam mało czasu. Pa, pa. Hi, hi.
Ślady tej wolno od klawiatury. A sklejąca ta jest tabletka.
Trzy pła. A wiecie co, jeszcze wam szybko pokażę. Tutaj dokończyłam taki ładny ten, co zrobiłam. Jeszcze taki dywanik i to.